Dzisiejszym gościem Krynica T V jest pani Iwona Wachna, kierownik promocji i Urzędu Stanu Cywilnego Urzędu Miasta i Gminy w Muszynie. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Chciałbym rozpocząć naszą rozmowę od najświeższej, najnowszej inwestycji, czyli kaczkomaty w Muszynie, które stanęły w niektórych miejscach przy rzekach w gminie.
Tak, w Muszynie mamy kaczkomaty, zakupiliśmy kaczkomaty. W związku z tym, że Muszyna jest miastem ogrodów, posiadamy wiele ogrodów, chyba y, największe ogrody w Polsce, y, to chcemy y, dbać również w tych ogrodach o zwierzątka. W związku z tym, że mamy dużo kaczek, postanowiliśmy dokarmiać te kaczki specjalną karmą. W związku z tym, że turyści nie może, no nie wiedzieli, że nie wolno dokarmiać kaczek chlebem, bo one później chorują. Dokarmiali po prostu wszystkim, co się tylko dało te kaczki. Kaczki chorowały. Wymyśliliśmy, że w związku z tym postawimy kaczkomaty, żeby były te kaczki dokarmiane tak, jak powinny być. Kaczkomaty zakupiliśmy ze środków budżetu gminy. Taki jeden kaczkomat to koszt około trzech tysięcy złotych. Kaczkomaty bardzo się sprawdzają. Cieszą się niesamowitą popularnością. Turyści, jak i mieszkańcy przede wszystkim korzystają. Za jeden złoty można kupić karmę, później tą karmę wymieniamy, dokupujemy. Mogę już powiedzieć taką ciekawostkę, że już dwa razy wymienialiśmy tą karmę. No i mamy nadzieję, że tych kaczek u nas w Muszynie będzie coraz więcej. Na naszym stawie w ogrodach urodziło się nam osiem kaczątek. Od tych kaczuszek zaczęło się, że po prostu chcieliśmy jakoś dokarmiać, żeby one tam zostały i stąd pomysł kaczkomatów. No i mamy kaczkomaty w Muszynie.